My girl, you my homie. You the only one that know me. Please don't leave me here lonely.
Hejka, cześć, dzień dobry. Przychodzę dzisiaj do Was z nowym filmem, z moimi trzema ulubionymi total lookami. No tak, w większości, na pewno dwa to będą total looki. Zobaczę jak trzeci, dlatego że chciałabym, abyście miały bardzo uniwersalne i klasyczne propozycje. I jedną bardziej awangardową, myślę, że dla odważnych, ale jednak mimo wszystko będzie z wykorzystaniem tej marynarki, o którą właśnie dostałam mnóstwo pytań. To jest La Mania i słuchajcie, teraz widziałam ją na Modivo albo na Answear za minus 50% albo więcej, więc jeżeli jeszcze będzie, to oczywiście zostawię Wam na dole link, a jak nie, no to znacie drogę do strony La Manii. Natomiast kręcę ten film, dlatego że zainspirowana tą piękną jeszcze pogodą, chcę Wam pokazać nie do końca okrycia wierzchnie, ale już takie stylizacje, które bardziej nas zakrywają niż jakieś tam krótkie shorty czy bluzki na ramionczkach. Ale tak jak mówię, na pewno z wykorzystaniem fajnych elementów biżuterii. Ta biżuteria będzie, myślę, minimalistyczna. Na pewno pojawi się jeden pasek i to jest taki mój, w sumie <laughs> jeden z licznych, bo ja dużo tych pasków nie mam. Wykorzystanie elementów takich jak zegarek i myślę, że w większości będzie to albo jeden zegarek, albo dwa, zobaczę jeszcze. Natomiast chcę Wam pokazać no, takie moje, myślę, że ulubione albo jedne z ulubionych stylizacji. Uniwersalne, klasyczne, jedna awangardowa, więc lećmy. La Mania, garnitur dwukolorowy. Myślę, że to jest garnitur, który w większości, jeżeli jesteście koneserkami mody, przypadnie Wam do gustu, dlatego że tutaj jest coś awangardowego, natomiast dla mnie to nie jest zbytnio awangardowe. Czyli to nie jest coś, co wykracza poza moją strefę komfortu, coś, co jest całkowicie na przykład z cekinów albo całkowicie z piór. Tylko jest to dwukolorowy garnitur, z przodu jest standardowy, klasyczny, szary, natomiast z tyłu jest jeans. I powiem Wam, że dostałam bardzo dużo wiadomości Waszych odnośnie tego garnituru, bo teraz widzicie go, jak on wygląda na sylwetce, jak wyglądają spodnie, one są nieco z wyższym stanem. Natomiast ja lubię spodnie z La Manii, tak samo lubię ich marynarki, dlatego że to są z jednej strony oversize i wiem, że nie każdy lubi tak duże marynarki, okej, jestem to w stanie zrozumieć. Ostatnio przeczytałam komentarz, że Nie możecie się doczekać, kiedy marynarki oversize wyjdą z mody i że już się cieszycie, że są krótsze, bo już są bliżej sylwetki. No i oczywiście coś w tym jest, to właśnie tak jak mówię, jest to stylizacja dla koneserów, natomiast to jest stylizacja, która na przykład mówi do mnie: hej, ona wie, o co chodzi w modzie, ona lubi modę, ona lubi się bawić modą, nie boi się tej mody i powiem Wam, że dlatego do mnie ten garnitur przemówił, bo ja nie lubię przekombinowanych stylizacji. Wiecie, że tej mody się faktycznie nie boję, natomiast nie lubię przekombinowanych stylizacji. I nie wiem, czy zdecydowałabym się na przykład na to połączenie jeszcze 2 lata temu, natomiast dzisiaj mówię tak i bardzo mi się podoba połączenie właśnie szarości z jeansem. Więc dajcie mi koniecznie znać, no bo to jest coś innego. Ja zrozumiem, jeżeli napiszecie mi: Karola, no ja siebie w tym nie widzę, ale spoko u Ciebie wygląda to na sylwetce. Albo też się nie zdziwię, jak napiszecie mi: no, 3 punkty, lecimy dalej. Więc jakby to jest moda, bawimy się tym, ale polubiłam się naprawdę z połączeniem tego jeansu z tą szarością i z tym krojem, jeżeli chodzi o te spodnie i o tą marynarkę. Bardzo mi się to podoba, jeżeli chodzi o całość. I teraz przejdziemy do biżuterii. Biżuteria to jest jeden z moich ulubionych zegarków, Ada Collection. Dobrałam ten, który możecie już znać, a jeżeli go nie widziałyście jeszcze, to zostawię Wam na dole do niego link, dlatego że ja go mam już ponad rok i zmieniłam sobie teraz pasek. Zmieniłam sobie pasek na szary, a wcześniej nosiłam go w beżu i bardzo go lubię i lubię tą szarość. I powiem Wam, że to jest dla mnie taki klasyczny, uniwersalny pasek. Miałam korzystać w sumie teraz z takiego mojego srebrnego zegarka, bo mam aż ich raptem 3, ale jednak zostawię sobie ten. Ten mi bardziej pasuje i jak nie chcę, żeby był widoczny, no to mogę sobie go delikatnie schować. Natomiast jeżeli chodzi o całość, zaraz Wam pokażę przebitki, on naprawdę prezentuje się bardzo elegancko i bardzo delikatnie. Jako ciekawostkę powiem Wam, że oni wystawiali się na New York Fashion Week, który zakończył się 12 września. Zaprezentowaliśmy tam zegarki z kolekcji Green Screen. Srebrna nagroda w konkursie Muse Design Award. Dobra, w każdym razie bardzo mi się podoba ten model. Oni też mają takie designerskie te zegarki, jeżeli szukacie czegoś innego, bo to wiecie, nie jest Daniel Wellington, który ma taki typowy basic. Ja mam tu jeden z ich takich bardziej większych basiców. Natomiast oni mają te zegarki właśnie dziwne. Tak jak już chyba trzykrotnie użyłam słowo dla koneserów, jeżeli chodzi o tą marynarkę i ten cały look. Natomiast faktycznie oni mają dla miłośników czegoś innego.
i dla poszukiwaczy czegoś innego. To jeszcze warto dodać, że marka Hvilina w tym roku zdobyła złotą nagrodę w prestiżowym konkursie projektantów w Ameryce. Oni też mają taką fajną historię, dlatego że ta cała kolekcja Ada, którą ja tutaj mam akurat, ja Wam pokazuję tą kolekcję Ada, jest zainspirowana kobietą, która wyprzedzała takie swoje czasy badaniami naukowymi, talentem i no, taką nieustępliwością. I to była hrabina Lovelace, Augustyna Ada King, więc oni też zainspirowali się tutaj całym tym stylem, dlatego ten zegarek jest trochę taki z jednej strony klasyczny, a z drugiej strony trochę inny, więc ja sobie go zostawię w ogóle na wszystkie te stylizacje, dlatego że on mi będzie w zupełności pasował. Jeżeli chodzi o biżuterię, to myślę, że tutaj dobrałabym sobie albo jakieś kolczyki, albo po prostu totalnie sauté i ten zegarek mi wystarczy, choć myślę, że kolczyki zawsze tutaj fajnie mogłyby wyglądać. I dobieram sobie do tego torebkę Coach, to jest torebka bardzo klasyczna, basicowa, ona nie ma tutaj żadnych logotypów, jest tylko litera C, która jest no w sumie taka mega delikatna. Nie odpinałam tej metki, wydaje mi się, że ona ładnie wygląda. Nie wiem, może niektóre z Was by sobie ją odpięły. Natomiast tak wygląda cała moja stylizacja. Dobieram do tego New Balance 9060, też zostawiam Wam link, o ile jeszcze gdzieś tam będą. Pokazywałam te sneakersy Wam w filmie o moich butach sportowych w sumie i nie tylko. Więc dajcie mi koniecznie znać, jak Wam podoba się cały look.
One, you my only. You my girl, you my homie. You the only one that know me. Please don't leave me here lonely. I lied to you, you cried to me. I ride for you, you ride for me. To be the man that you wanted, yeah, I tried to be. All I wanted was you to say that you proud of me. Yeah, this be my letter of apology. We be going back and forth, shit be comedy. I know a lot of times you be getting.
I mamy teraz drugi total look i to jest marka Avae, polska marka, którą uwielbiam. I jeżeli kojarzycie moje stylizacje z Instagrama, to wiecie, że ja ich noszę w kółko. Naprawdę. Jeżeli chodzi o komplet, który może kojarzycie, jak robiłyśmy zdjęcia z dziewczynami nad Como, to on zrobił furorę. Totalnie Wy zrobiłyście z kolei sold out tego kompletu. I ja ten komplet, tak jak Wam mówię, nosiłam przez calusieńkie, calusieńkie lato, kombinując sobie I łącząc albo rozkompletowując koszule, spodenki, nosiłam koszulę na przykład z jeansami, spodenki nosiłam na przykład z zupełnie innym topem. Nosiłam to też w komplecie, ale same powiedziałyście, że jakość tych rzeczy jest tak dobra, dlatego że mam od Was duży feedback. No i tak, mam od nich 3 komplety i teraz właśnie to jest komplet na jesień. Boska, boska, totalnie boska bomberka z ramionami. I możecie tą bomberkę połączyć z mega super bagietką na ramieniu, ale możecie na przykład też jeszcze dorzucić w te ostatnie podrygi lata. Ja przy tym, że mamy ładną pogodę, to nie omieszkałabym połączyć jeszcze z Jacquemusem, którego można nosić całorocznie, dlatego że jest skórzany i mimo tego, że jest to koszyk, to jest koszyk skórzany, więc będzie bardzo dobrze komponował się ze wszystkimi stylizacjami, również jesiennymi. I tak jak mówię, to jest marka polska, dlatego tym bardziej zależało mi na tym, aby wrzucić tutaj kolejnego polskiego projektanta i wiem, że uwielbiacie ich tak jak ja. No i tak, spodnie. Ja mam XSS, mam naprawdę sporo luzu jeszcze w pasie, natomiast <laughs> uwielbiam to. Ja wolę mieć luz w pasie, niż żeby w tym pasie były za małe, więc dajcie mi koniecznie znać, czy Wy też tak macie. No i buty. Ja dobiorę tutaj buty, klapki z Adidasa, które możecie pokochać albo możecie totalnie nie poczuć tego vibe'u, natomiast myślę, że w całości wygląda to bardzo ciekawie. Możecie tutaj połączyć to z czym chcecie. Mogą być to sneakersy, mogą być to japonki. Uważam, że też super będzie wyglądało na przykład z jakimiś delikatnymi, skórzanymi japonkami, z sandałami, ale też ten total look będzie super wyglądał na przykład jak dorzucicie do niego chociażby kolorowe gazele, a jeżeli nie macie kolorowych gazeli, to jakiekolwiek sneakersy, jakie macie, to jest moim zdaniem, to jest tak ładne, klasyczne, ale jednak mimo wszystko trochę w tej klasyce awangardowe, że będziecie w tym wyglądać bosko. No i samo to, że tą bomberkę możecie wykorzystać później jako okrycie wierzchnie, te spodnie możecie połączyć później z garniturem albo z białą koszulą i mieć je na święta. Także to nie jest coś, co nałożymy raz, tylko możemy właśnie rozkompletowywać te rzeczy. I ja to uwielbiam w tej marce, że ja często to rozkompletowuję i później wykorzystuję i kombinuję to ze stylizacjami. W zegarku zostaje tym samym, dlatego że uważam, że on fajnie wygląda i bardzo ładnie komponuje się. W ogóle ta szarość z tą czernią. Tutaj macie delikatne logo, czasami nie do końca udaje mi się to uchwycić na kamerze, natomiast musicie mi uwierzyć na słowo, że tak jest. No i jest zapinany. Ja lubię takie rzeczy, dlatego że fajnie wyglądają, a zawsze jakby na przykład jakiś nas złapał deszcz i nie chciałybyście, aby nam zegarek zmokł, no to wiadomo, Ten ściągacz jest potrzebny. Nałożę jedne z moich ulubionych okularów z Zary. Totalnie je lubię, naprawdę są boskie. I robią każdą stylówkę. Każdą stylówkę. Także yeah. Zegareczek. Jestem. I jestem trochę teraz taka wyrwana. No, myślę, że z przełomu takich mocnych lat 80-90? Tak myślę, tak myślę. Moi rodzice chodzili w bardzo podobnych stylizacjach. Może nie jeżeli chodzi o buty, ale dajcie mi koniecznie znać, co sądzicie o tych butach. Czy jesteście gotowe na kroksy wersja City? Czy jeszcze nie? Koszyczek, wszystko podlinkowane na dole. Znajdę Wam, mam nadzieję, na promocji, bo kiedyś udało mi się Wam taki znaleźć. Dajcie znać, jak Wam się to widzi. Okej, totalnie, totalnie uwielbiam tą stylizację w połączeniu z tą bomberą, ale tymi też okularami. Zegarek też robi robotę, no bo on jest, ale ja coraz częściej decyduję się i zrezygnowałam w ogóle ze wszystkich elektronicznych na właśnie powrót do takich zegarków. Dajcie mi znać, czy w ogóle jesteście team zegarki elektroniczne, czy takie. No i jak Wam się podoba ten komplet. I zauważcie, że w sumie wykorzystuję cały czas ten top i chyba zrobię Wam jeszcze jedną stylizację, bo one się tworzą w trakcie filmu. To nie jest tak, że ja mam wszystko tutaj przygotowane, tylko ja jestem artystą. Ja widzę to, ja to czuję, ja to wtedy nałożę albo gdzieś tam coś wkomponuję. Także wykorzystuję ten top i on jest jako basic, a ja się przebieram. Myślę, że je skończę w tym sezonie i to jest Gabrielle Chanel. To jest zapach, który chyba jako Chanel wiele z Was rozczarował, mogę tak powiedzieć. Dajcie mi koniecznie znać, ponieważ mówicie, że myślałyście, że to będzie coś innego, dlatego że Gabrielle miał, no wiadomo jak to Chanel, bardzo dobry marketing, wiecie, cały Paryż, Gabrielle Chanel, przystanki, no totalnie wszystko. I oni wypuścili ten zapach i wiem, że nie każdemu odpowiada. Ja uwielbiam, ale tylko jesienią. Nie jestem w stanie używać tego zapachu całorocznie. To jest zapach, który kojarzy mi się wrzesień, październik, listopad z tymi 3 miesiącami i myślę, że już go skończę. Ojej, zapach płaszczy i szalików. Dobra, wskakuję w trzecią, ostatnią stylówkę. Konkrety, stylizacja numer 3 i to jest kurtka, którą mogłyście zobaczyć, a jeżeli nie widzieliście, to ja gdzieś tam zostawiam Wam link do tego filmu. Miałam ją na sobie w trakcie kręcenia filmu ze sneakersami, nie tylko, bo tam były też botki Loft. Natomiast to jest kurtka, która Z jednej strony jest prostą bomberką, a z drugiej strony jednak jest takim modowym twistem, dlatego że ma przeskalowane ramiona. Te poduchy są bardzo duże, więc ja to uwielbiam. Tutaj nam trochę wpada jak Isabel Marant albo jak Airo. Mamy kołnierz, który trochę daje właśnie taki vibe jednak z vintage, ale mamy też ściągacze, które dają vibe sportowy. Więc to jest taki miks. Mam nadzieję, że ta bombera będzie jeszcze dostępna. I ja to połączyłam z jeansami z Marsali, z jednych w ogóle, no takie moje ulubione, jeżeli chodzi o biel cream może złamaną, dlatego że bardzo lubię ich jeansy. Ja wiem, że oni często jeansy mają sold out. Cały czas macie kod Karolina15, jeżeli macie ochotę sobie skorzystać na Marsale, to pamiętajcie. Natomiast te jeansy kupiłam sobie u nich jakiś czas temu, z 2 miesiące temu. Zapisałam się do powiadomień, bo oni mają z tym jeansem jednak problem. Produkować w ogóle jeans w Polsce to nie jest wcale taka łatwa sprawa. Do całej stylówki dobieram sobie okulary Saint Laurent i to nie jest jakiś model, którego możecie nie znać. Myślę, że to jest ten klasyczny ich awiatorki, ale jednak fajne i myślę, że fajną stylówkę zrobią tutaj. Mają delikatne logo i to nie jest nic, czego mogliście nie widzieć. Tylko jest to ich taki klasyczny model awiatorek, ale no jakby cała stylowa robi się ciekawa. Do całej stylówki dobieram New Balance 9060, bardzo fajnie wyglądają, super będą wyglądały też do delikatnie wywiniętych spodni. Ja uwielbiam Mom i uważam, że w ogóle to jest odkrycie, jeżeli chodzi o Mom Jeans, są mega wygodne, mega ładne i mam nadzieję, że zostaną z nami jak najdłużej. Ja wiem oczywiście, że jakby cały czas je biodrówki wypychają i w ogóle kuloty, wszystkie te duże, szerokie spodnie też lubię, natomiast mam to mam i wszystko pięknie wygląda, wszystko jest pięknie zassane, także tak. No i New Balanciki też mam nadzieję, że Wam odnajdę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, jestem już w ostatniej stylizacji. Dajcie mi koniecznie znać, która najbardziej przypadła Wam do gustu, co Wam się w ogóle najbardziej podobało, czy w ogóle cokolwiek Wam się podobało, co sądzicie o New Balance'ach 9060, a my widzimy się w kolejnym filmie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia, buziaki, pa!
You my only, you my girl, you my homie. You the only one that know me. Please don't leave me here lonely.